Cały Twój. Rekolekcje z ikoną i regułą świętego Benedykta. Dzień 30. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Przenajświętszy, którego kocham z całej duszy mojej i uwielbiam, oświecaj mnie, wzmacniaj mnie, kieruj mną, pokrzepiaj mnie, pocieszaj mnie. Obiecuję poddać się wszystkiemu, co mnie spotka z Twojej woli. Obiecuję przyjąć wszystko, co pragniesz, aby mnie spotkało. Duchu Przenajświętszy, obdarz świat cały i mnie swoim pokojem. Amen. Rozważania o Panu Jezusie Chrystusie. Pokorne poddanie się Bogu. Niewielką przykładaj wagę do tego, kto jest po Twojej stronie, a kto przeciw Tobie, lecz to czyń i o to dbaj, by Bóg był z Tobą we wszystkim, co czynisz. Miej dobre sumienie, a Bóg dobrze bronić się będzie. Kogo bowiem Bóg zechce wspomóc, temu nie może zaszkodzić niczyja przewrotność. Jeśli umiesz milczeć i cierpieć, ujrzysz niewątpliwie pomoc Pana. On zna czas i sposób wyzwolenia Twego i dlatego powinieneś zdać się na Niego. Boża to rzecz wspomagać i uwalniać od wszelkiej trwogi. Często do zachowania większej pokory bardzo pomaga fakt, że nasze braki znane są innym i że je wytykają. Gdy człowiek upokarza się za swoje braki, łatwo uspokaja innych i bez trudu zadowala tych, którzy się na niego złoszczą. Pokornego Bóg ochrania i wyzwala, pokornego miłuje i pociesza, ku pokornemu się skłania, pokornemu udziela wielkiej łaski i po uniżeniu wznosi go do chwały. Pokornemu objawia swoje tajemnice i ku sobie słodko przyciąga i zaprasza.
Pokorny, ponieważ opiera się na Bogu, a nie na świecie, dość prędko znajdzie w stanie pokoju ducha po przyjętym zawstydzeniu. Nie sądź, że poczyniłeś postępy, jeżeli nie czujesz się niższym od innych. Dobry, spokojny człowiek. Najpierw siebie utrzymuj w pokoju, a wtedy będziesz mógł innych uspokajać. Więcej pożytku z człowieka spokojnego niż z bardzo uczonego. Człowiek pełen namiętności nawet dobro jako zło tłumaczy i łatwo wierzy, że to zło. Dobry, spokojny człowiek wszystko na dobro przemienia. Kto pozostaje w zupełnym pokoju, o nic nie podejrzewa. Kto zaś ma mało zadowolenia i jest wzburzony, ten rozmaitym ulega podejrzeniom. Ani sam nie zaznaje pokoju, ani nie pozwala, by inni się uspokoili. Często mówi, czego by mówić nie powinien, a pomija to, co wypadałoby, by on raczej robił. Rozważa o obowiązkach innych, a zaniedbuje swoje. Bądź więc najpierw sam gorliwy w stosunku do siebie samego, a wtedy słusznie będziesz mógł także przynaglać do gorliwości twego bliźniego. Dobrze umiesz usprawiedliwiać i upiększać swoje czyny, a usprawiedliwień cudzych nie chcesz przyjąć. Byłoby słuszniej siebie oskarżać, a brata twego usprawiedliwiać. Jeżeli chcesz, by ciebie znoszono, znoś drugiego człowieka. Spójrz, jak daleko ci jeszcze do prawdziwej miłości i pokory, która nie umie się gniewać lub obruszać na nikogo, jak tylko na siebie. Nic to wielkiego przestawiać z ludźmi dobrymi i pełnymi opanowania. To bowiem podoba się wszystkim w sposób naturalny. Każdy chętnie lubi spokój i bardziej kocha tych, którzy podzielają jego zdanie. Ale potrafić żyć w pokoju z ludźmi szorstkimi, przewrotnymi, niezdyscyplinowanymi i nam się sprzeciwiającymi, wielka to łaska, dokonanie męskie, bardzo godne pochwały. Są tacy, którzy i siebie utrzymują w pokoju, z innymi wojen nie prowadzą. A są i tacy, którzy ani sami nie mają pokoju, ani innych nie pozostawiają w pokoju. Dla innych są ciężarem, lecz dla siebie jeszcze większym. I są tacy, którzy utrzymują siebie w pokoju i starają się, by inni z powrotem powrócili do stanu pokoju.
Cały nasz pokój w tym nędznym życiu polega jednak raczej na pokornym znoszeniu przeciwności niż na ich nieodczuwaniu. Kto lepiej potrafi cierpieć, będzie posiadał większy pokój. To zwycięzca siebie i Pan świata, przyjaciel Chrystusa i dziedzic nieba. Czyste serce i prosta intencja. Dwa skrzydła unoszą człowieka ponad ziemskimi sprawami, mianowicie prostota i czystość. Prostota powinna być w zamiarach, czystość w uczuciach. Prostota dąży do Boga, czystość go ogarnia i w nim smakuje. Żadna dobra czynność nie będzie ci stać na zawadzie, jeśli wewnątrz będziesz wolny od nieuporządkowanego uczucia. Jeżeli nie zmierzasz do niczego innego i niczego innego nie szukasz, jak tylko Bożego upodobania i pożytku bliźniego, będziesz zażywał wewnętrznej wolności. Gdyby twe serce było proste, wtedy wszelkie stworzenie byłoby zwierciadłem życia i księgą świętej nauki. Nie ma stworzenia tak małego i lichego, które by nie reprezentowało Bożej dobroci. Gdybyś ty wewnątrz był dobry i czysty, wtedy wszystko bez przeszkód widziałbyś i dobrze byś ujmował. Serce czyste przenika niebo i piekło. Jaki ktoś jest wewnątrz, tak osądza na zewnątrz. Jeśli jest na świecie radość, to oczywiście posiada ją człowiek czystego serca. A jeśli jest gdzieś utrapienie i trudności, to je lepiej zna sumienie złe. Jak żelazo rzucone w ogień traci rdzę i staje się całe jaśniejące, tak człowiek zwracający się całkowicie ku Bogu wyzuwa się z gnuśności i przemienia w nowego człowieka. Kiedy człowiek zaczyna stawać się oziębłym, wtedy boi się małej pracy, a chętnie przyjmuje zewnętrzną pociechę. Lecz gdy doskonale zaczyna przezwyciężać siebie i mężnie kroczyć po drodze Bożej, wtedy ocenia jako mniej ciężkie to, co przedtem odczuwał jako uciążliwe. Zastanowienie się nad sobą. Nie możemy sami sobie zbyt wierzyć, bo często brak nam łaski Bożej i rozeznania. Mało mamy świateł, a te tracimy przez niedbalstwo. Często bowiem nie dostrzegamy tego, że tak ślepi wewnątrz jesteśmy.
Często źle czynimy, a jeszcze gorzej się wymawiamy. Kieruje nami niekiedy namiętność, a sądzimy, że to gorliwość. Małe rzeczy ganimy u innych, a przychodzimy nad większymi u siebie. Dość szybko odczuwamy i ważymy to, co znosimy ze strony innych, lecz ile inni z naszej strony znoszą, tego nie zauważamy. Kto oceniałby dobrze i słusznie swoje sprawy, nie osądzałby surowo drugiego człowieka. Człowiek wewnętrzny troskę o siebie przedkłada nad wszystkie inne troski, a kto pilnie zwraca uwagę na siebie, łatwo o innych milczy. Nigdy nie będziesz człowiekiem wewnętrznym i pobożnym, jak tylko wtedy, gdy o innych będziesz milczał, a zwracał szczególną uwagę na siebie. Jeśli zwrócisz całą uwagę na siebie i Boga, mało cię będzie obchodzić, co spostrzegasz na zewnątrz. Gdzie jesteś, gdy jesteś nieobecny u siebie? A gdy wszystko przebiegłeś, to co zyskałeś, zaniedbawszy siebie? Jeśli masz mieć w sercu pokój i prawdziwe zjednoczenie z Bogiem, trzeba byś jeszcze wszystko odłożył i siebie samego miał przed oczami. Wiele z tego odniesiesz pożytku, jeśli zachowasz siebie jako wolnego od wszelkiej doczesnej troski. Bardzo w postępie osłabniesz, jeśli coś zaczniesz ujmować w kategoriach doczesnych. Za nic wielkiego, za nic wzniosłego, za nic miłego, za nic pożądanego miej to, co nie jest samym Bogiem lub z Boga. Oceniaj jako całkiem marne to, co przychodzi jako pociecha od jakiegoś stworzenia. Dusza kochająca Boga gardzi wszystkim, co jest poniżej Boga. Tylko wieczny i niezmierzony Bóg, wypełniający wszystko, jest pociechą dla duszy i prawdziwą radością serca. Radość dobrego sumienia. Chwałą dobrego człowieka świadectwo dobrego sumienia. Miej dobre sumienie, a będziesz zawsze wesoły. Dobre sumienie bardzo dużo może znieść i jest bardzo wesołe wśród przeciwności. Złe sumienie jest zawsze bojaźliwe i niespokojne. Słodko odpoczniesz, jeśli twoje serce nie będzie cię ganić. Ciesz się tylko wtedy, gdy zrobisz coś dobrego. Ludzie źli nigdy nie mają prawdziwej wesołości. Nie czują też wewnętrznego pokoju, bo nie przesiadają pokoju niegodziwi, mówi Pan.
A gdy powiedzieli, jesteśmy w pokoju, nie przyjdą na nas złe rzeczy i któż odważy się nam zaszkodzić? Nie wierz im, bo nagle powstanie gniew Boży i w niwecz obrócą się ich czyny i zamysły ich poginą. Chlubić się w utrapieniu nie jest czymś ciężkim dla kochającego. Tak bowiem chlubić się jest to chlubić się w krzyżu Pana. Krótka to chwała, którą dają i przyjmują ludzie. Chwale światowej zawsze towarzyszy smutek. Chwała dobrych w ich sumieniu, a nie w ustach ludzi. Wesele sprawiedliwych u Boga i w Bogu jest, a radość ich z prawdy. Kto pragnie prawdziwej i wiecznej chwały, nie dba o doczesną, a kto szuka doczesnej chwały albo nie gardzi nią z serca, dowodzi, że mniej kocha chwałę niebieską. Wielkie posiada uciszenie serca, kto nie dba ani o pochwały, ani o nagany. Łatwo będzie zadowolony i uspokojony ten, którego sumienie jest czyste. Nie jesteś bardziej święty, jeżeli jesteś chwalony, ani też bardziej lichy, jeżeli jesteś ganiony. Czym jesteś, tym jesteś. Nie możesz też uchodzić za większego, niż jesteś w obliczu Boga. Jeżeli zwracasz uwagę na to, jaki jesteś wewnątrz siebie, nie będziesz zwracał uwagi na to, co o tobie mówią ludzie. Człowiek widzi powierzchownie, Bóg zaś sięga serca. Człowiek uwzględnia czyny, Bóg zaś zważa na intencje czynu. Dobrze zawsze czynić i skromnie o sobie mniemać, to znak duszy pokornej. Nie chcieć być pocieszanym przez jakieś stworzenia jest znakiem wielkiej czystości i wewnętrznej dzielności. Kto nie szuka dla siebie zewnętrznego świadectwa, znak to, że całkowicie powierzył się Bogu. Nie ten bowiem, kto sam siebie zaleca, ten jest wypróbowany, lecz kogo Bóg zaleca. Stałe usposobienie człowieka wewnętrznego polega na tym, by z Bogiem wewnętrznie przebywać i nie być związanym jakimś uczuciem zewnętrznym.
Lektura duchowa. Trucizna tylko w minimalnych dawkach. Ciągle jesteśmy narażeni na przedawkowanie najróżniejszych trucizn, elektronicznego szumu, zalewu informacji, hałasu, zanieczyszczenia środowiska, leków, polepszaczy smaku, środków barwiących i konserwujących w produktach spożywczych, spryskiwanych owoców i warzyw i dodatkowo niszczących nas emocji, które wdzierają się do duszy, nienawiści, zawiści, chciwości, skąpstwa i pychy. W ilościach śladowych trucizny można użyć z korzyścią dla człowieka, lecz w nadmiarze są śmiertelnie niebezpieczne. Promienie słoneczne mają korzystne działanie, jednak nadmierne opalanie się może powodować raka skóry. Kieliszek wina smakuje i może służyć zdrowiu, lecz nadmiar alkoholu wywołuje chorobę i uzależnia człowieka. Wydaje się, że współczesne społeczeństwa stanowią dobrą pożywkę dla wszelkiego rodzaju nieumiarkowania. Przedawkowanie nie jest koniecznością. Wielu ludzi sądzi, że na te trucizny nie ma rady, że są one stałym elementem współczesnego życia. Przyjmują je jako swój los, który po prostu trzeba znosić. Nadmierną dawkę jednego środka zwalczają nadmiarem innego, na przykład stres w pracy chcą pokonać tabletkami nasennymi, a zbyt dużą liczbę wypalanych papierosów rekompensują uprawianym w nadmiarze sportem w klubach fitness i witaminami w tabletkach. Powrót do małych dawek. Ktoś, kto przyjmuje zbyt duże dawki jakiejkolwiek substancji, nie może zazwyczaj odstawić jej w sposób nagły. Dawki trzeba redukować stopniowo, dochodząc do właściwej ilości. Powrót do małych dawek jest zbawienny, jedynie przy chorobliwych uzależnieniach pomocne bywa natychmiastowe odstawienie tych środków przy pomocy lekarza. Oprócz tego koniecznie trzeba poszukać przyczyn własnego zatrucia. Z doświadczenia wiemy, że przyczyną każdego chorobliwego uzależnienia jest jakieś pragnienie, pragnienie dobrego, szczęśliwego życia. Poznanie Twojej tęsknoty otworzy Ci drogę do uzdrowienia. Ćwiczenie. Nalej sobie kieliszek dobrego wina i rozkoszuj się nim świadomie i w spokoju. Ciesz się z tego daru.
Modlitwa na zakończenie dnia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.